Bardzo się cieszę, widząc Pana w takim dniu, gdzie mamy pełne trybuny i Państwa współpraca podczas Westminster Day jest też znacząca, powiedziałabym, bo marka Defender jest tu widoczna wszędzie. Dlaczego?
No dlaczego? Dlatego, że Defender generalnie jest marką, która kojarzy się z tego typu imprezami, tego typu wydarzeniami. Defender jest marką, która jest od rzeczy niemożliwych tak naprawdę, tak? Także robimy coś, co dla innych mogłoby się wydawać po prostu nie do osiągnięcia, a my to osiągamy. Dlatego jesteśmy.
No właśnie, to jest też zamierzenie i cel gonitwy charytatywnej, która dzisiaj była jednym z głównych punktów programu, żeby wspierać tutaj tych najbardziej potrzebujących i wyścig, w którym to konie nie mechaniczne, tylko te prawdziwe, tak naprawdę biegną w szczytnym celu. Czy to również wpisuje się w Państwa markę, w strategię marki i cele?
Oczywiście, jak najbardziej. Nie tak dawno rozpoczęliśmy też współpracę jako importer marek JLR w Polsce z grupą GOPR. Wspieramy ich naszymi koniami mechanicznymi w postaci Defenderów.
Rozumiem, że także dla miłośników jeździectwa i sportów konnych to jest też świetna okazja, żeby zapoznać się z Państwa modelami.
Oczywiście, jak najbardziej. Defender oferuje szeroką gamę pojazdów tak naprawdę dla wszystkich, którzy są zainteresowani tego typu sportem, tak? Świetne właściwości terenowe, świetne możliwości chociażby udźwigu ciężkich przyczep, tak? Bo konie swoje ważą. Te prawdziwe konie też swoje ważą. Defender potrafi uciągnąć przyczepę o ładowności do 3,5 tony.
A czy dla Pana tak personalnie, Pan jest po raz pierwszy na wyścigach?
Tak.
Jakie są wrażenia i tutaj jak się Panu podoba na torze Służewiec?
Niesamowity nastrój, niesamowite wydarzenie, emocje przede wszystkim takie, których no, dawno już nie przeżyłem, tak? Jak konie finiszują, no i te nasze samochody, które podążają za tymi końmi też jest, no, to jest niesamowite po prostu. Wrażenia są wręcz bym powiedział kosmiczne.
Zgodzi się Pan ze mną, że konie tutaj na torze mają podobne cechy do Defendera. Są piękne, wytrzymałe i szybkie.
W 100% się zgadzam.
Dziękuję za obejrzenie tego materiału i zachęcam, żeby obejrzeć więcej wszystkie wyścigi w Polsce na jednym kanale YouTube Toru Służewiec.